To było pod oknem. Ok, szybę mamy wyjętą. Teraz bierzemy się za usunięcie tego, o tego, tu, tu, tego, to się nie nadaje. Usuwamy. O, zobaczcie, jak profesjonalnie wyparty styropian. Styropian, podkładki, styropian. Tu gdzieś podobno jakiś kawałek drewna siedzi. Ciekaw jestem tylko gdzie. O, znalazłem. Spójrzcie, jak uszczelnione połączenie między tym a oknem. O, jest nasz kawałek drewna. Zobaczcie. Na tym klocuszku stoi sto sześćdziesiąt kilo i to jeszcze, żeby było w tym miejscu podparte, to jeszcze pół biedy. Nie no, to jest zajebiste. I tu naprawdę nie chodzi o to, żeby gnębić takie firmy. Chłopaki, zacznijcie robić to z głową. Zobaczcie. Jak tego nie robić? Pięknie. Przecudnie. Lecimy dalej. O, przykręcona była, zobaczcie. Na wkręt do drewna. Tu jest drugi. Pięknie. Po co takie rzeczy nagrywamy? Żeby pokazać przede wszystkim montażystom, że można to zrobić dużo, dużo lepiej, nie mieć z tym problemów, bo z tego co wiem, ta sprawa została skierowana do sądu. A po drugie, żeby pokazać klientom, co się będzie działo z waszymi oknami, jeżeli e, przeoszczędzicie troszeczkę lub nie, nie będziecie wiedzieli, jak wygląda wasz montaż. To było pod oknem. Podpory drzewa sandałowego, impregnowane, tysiąc lat w wodzie, czarny dąb. Dobra, bierzemy się za czyszczenie i za chwilę będziemy mierzyć podwalinę, docinać.